Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest już kolejny odcinek Minecrafta z modami, tak. Jest już 44 odcinek i naprawdę dużo czasu nie było odcinków, ale co po niektórzy oczywiście nie obyło się bez pisania: gdzie Minecraft, gdzie Minecraft, kurwa, gdzie Minecraft, kurwa, gdzie Minecraft? No ale wiadomo, że osoby te nie wiedzą, że wakacje się zaczęły, nie było czasu, nie chciało się też trochę. I te osoby, które mają życie oprócz Minecrafta, oprócz komputera to i oprócz YouTube'a, to wiedzą, że mogłem nie mieć czasu lub nie mieć ochoty zwyczajnie, po prostu ze zwyczajnego powodu, no. No ale wczoraj przysiadłem sobie wieczorkiem przed komputer, pomyślałem, że coś tutaj pobuduję w świecie i dużo się zmieniło naprawdę i chciałbym wam to pokazać i po prostu coś będziemy jeszcze dalej robić. Więc tak, spostrzegawczy zaraz już zauważyli coś, więc lecimy na górę sobie tutaj schodkami, schodki zostały. I tak, pewnie wiele osób się pyta, zadaje sobie pytanie, czy odcinki będą często, czy nie będę wstawiał odcinka raz na miesiąc, raz na 2 tygodnie. Nie, odcinki będą. Po prostu nie mogę wam zapewnić, że będą dzień w dzień, ale będę się starał, żeby były bardzo często, więc też musicie mnie zrozumieć, że też mam wakacje i wy też macie wakacje i fajnie by było, żebyście coś robili oprócz siedzenia na YouTubie, prawda? No, więc to wszystko wchodzimy i pokażę wam teraz, jak zrobiłem mój domek, tak. Teraz wreszcie jest jakiś klimacik, chociaż taki lekki klimacik, nie ma tak, że jest pusto, prawda? Więc tak. Pierwsza rzecz, to pewnie nie wiecie, co to jest, parę osób może się domyśla. To tak, zrobiłem sobie taki balkonik. Balkonik, w którym jest tutaj taki, no taka dziurka ze szkła i możemy sobie patrzeć na dół, prawda? I dalej po prostu nie zrobiłem nic, tylko zrobiłem taki korytarzyk, coś się tutaj wymyśli i tyle, co nie? Więc tak, tutaj postawiłem żyrandole, a zamieniłem te wszystkie tam, gdzie były żyrandole, zamieniłem na pochodnie, ponieważ mówiliście mi, że potwory się spawnują, jak nie mam dużo światła, te latarnie dają mało światła i nie wiem, czy one zaliczają się właśnie do tego, żeby potwory, czy one wpływają na to, że potwory się nie respią, ale mniejsza o to. Postawiłem dużo pochodni, czyli na pewno nie będą się już spawnić potworki. I tak, tutaj już na pewno ktoś usłyszał, tutaj zrobiłem takie sobie miejsce do portalu, co nie? Takie naprawdę klimacik jest. Jeszcze chcę sobie dać tutaj glowstone'a, chyba postawię tutaj jednego glowstone'a. A tutaj zrobiłem takie jakby takie złudzenie optyczne, że tam jest niby <laughs> że tam jest niby piekło, co nie? Dobra, no to tak o. Co miałem zrobić? A, przydałoby się glowstone, szczerze powiedziawszy. I zobaczymy, czy mamy trochę glowstone'a. Tutaj mamy glowstone, mamy glowstone'a, czyli możemy zrobić sobie Mamy znaczy glowstone dusta i zrobimy sobie glowstone'a, ale zobaczymy, czy nam, żeby chociaż na trochę nam starczyło, bo naprawdę, dobra, starczyło na 56, nie jest tak źle, nawet jest spoko, wiecie? Więc tak, ja sobie tutaj postawię, no nie wiem, postawię sobie, okej, zrobimy takie coś, postawię tutaj, hops, hops, nie! Dobra, jedno zmarnowane, dobra, to niby będzie taki ten, przypominało piekło, tak. <laughs> Okej, i teraz taki mam rozkminkę, co tutaj można zrobić, co nie? Czy to ma być takie po prostu okno, czy coś takiego fajnego zrobić. Wiem, że chcemy jeszcze zrobić taki sobie spadek na dół, żeby można było szybko schodzić. To zrobimy też, albo nie wiem. Wiem, że to jest Minecraft z modami, co nie? Też wiele osób oczekuje ode mnie, żebym bawił się modami. Żebym bawił się tam craftem, czy różnymi innymi modami. I oczywiście będę się bawił nimi, tylko po prostu chcę nazbierać trochę produktów jeszcze i surowców i nauczyć się korzystać z tego Thaumcrafta 3. Musiałbym obejrzeć poradniki na YouTubie, jak zacząć po prostu na nim grać, ponieważ nie jest to dość proste i trzeba trochę poradników tych obejrzeć, ale na pewno damy radę, jakoś to jeszcze zrobimy, co nie? Więc nie ma co się tutaj spinać, będzie dobrze, więc tak. Teraz chciałbym zrobić sobie jakieś takie przejście na dół, żeby można było sobie skoczyć i na luzie sobie zejść. I nie wiem właśnie w którym miejscu, nie wiem, może w tym miejscu sobie takie zrobimy przejście na, znaczy przejście, skok na dół, kurde, co się będę. Mamma mia. Dobra, to zrobimy sobie tak, już wiem jak to zrobimy. Zaraz to zrobię, czekajcie. Po prostu zrobimy taką dziurę w dół, tam na dole będzie woda. Wezmę sobie jeszcze tylko narzędzia, czyli mianowicie potrzebne nam jest tak, water bucket. Słyszycie samochody, ale każdy jest z was wyrozumiały na pewno, więc zrozumiecie, że samochody mogą jeździć przecież, gdy jest otwarte okno, tak? Teraz na pewno spadnę w dół i się zabiję, ale oby tak nie było. Jest dobrze, jest dobrze. Dobrze, dobrze, fajnie wyszło, bo takie światełko przynajmniej wchodzi, co nie? Więc jest jeszcze dobrze. Obyśmy teraz po prostu do odpowiedniego poziomu zeszli, bo nie chcę zbyt daleko wychodzić. Nie wiem, czy jeszcze, czy... Dobra, spróbujemy tak. Dobra, zobaczymy, czy... Czekajcie, czekajcie. A wiecie co?
Dobrze, tylko trzeba, tylko o jeden troszeczkę za dużo, czyli dobre wyczucie, dobre wyczucie. O tak. Tutaj jeszcze to rozwalamy, to... Aj, tego już nie chciałem rozwalić. Tak, tak. I po prostu tutaj będzie dziurka, do której będziemy wskakiwać, jak będzie woda. Tutaj w środku. I teraz tak. Po prostu sobie tak zrobimy, co nie? Albo nie! Mam pomysł, bo potem będziemy pływać na górę ciągle. To jest zły pomysł. Po prostu zrobimy tabliczkę i zrobimy po prostu takie, wylejemy tutaj wodę i to będzie bardzo dobry pomysł. Tylko tam pójdziemy i zrobimy jedną tabliczkę. Na pewno dużo osób z was zna ten pomysł i myślę, że nie będzie z nim problemu. Pamiętam, jak rok temu, chyba 1 lipca zacząłem, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie którego lipca, ale zacząłem nagrywać tą serię, więc jeżeli... Na pewno wiem, że w lipcu zacząłem, czyli już mija rok, rocznica od tego, kiedy zacząłem nagrywać tą serię, więc myślę, że na tą okazję naprawdę moglibyście dać lajka pod filmem. Rzadko, rzadko proszę, prawie wcale, ja w ogóle nie proszę o lajki, tak po prostu mówiąc w filmach. Po prostu piszę w anotacji, że jeżeli mógłbyś, to daj lajka, coś takiego, jeżeli film się spodobał oczywiście, ale teraz chciałbym was poprosić tak naprawdę, żebyście po prostu dali lajka pod filmem i udowodnili, że naprawdę ta seria wam się podoba i chcielibyście dalej nią ciągnąć, ponieważ już nagrywam ją rok. Rok. Rok jest seria... 43 odcinek, mam nadzieję, że wakacje dobijemy przynajmniej do 60, może nawet więcej, więc ja się staram i chciałbym zobaczyć po prostu, że wy lubicie tą serię i też angażujecie się w nią i byłbym wdzięczny właśnie, żebyście dali lajka pod filmem. <laughs> No, więc to jest na tyle do pierdzielenia na temat lajków, a my mieliśmy zrobić sobie tabliczkę i tabliczka, moi drodzy, nie jest jeszcze zrobiona, czyli musimy sobie zrobić ją sami. Właśnie wczoraj wyszła aktualizacja 1.6.1, czy przedwczoraj i następnego dnia wyszła już 1.6.7 poprawka, czyli ludzie poprawiają to i wiecie co, i dobrze, ponieważ naprawdę to się przydaje, żeby poprawiać te aktualizacje. O Jezu. No, czyli pomylili się trochę, musieli coś tam zmienić i dobrze, i niech zmieniają. Okej, czyli mój pomysł był taki, żeby postawić tutaj to i tutaj wylać wodę, co nie? I teraz jak skoczymy... Wiecie co, mam tutaj glowstone'a, czy nie mam? Aj, nie mam glowstone'a, chciałem zrobić tak fajnie, zaraz zrobimy coś fajnego. Jeszcze fajnie by było, żeby mieć takie fajne przejście w górę, ale to już pewnie z czasem, gdy mody będziemy używać wszystkie mody, to wtedy będzie...
Z czasem, gdy będziemy używać wszystkich modów, przynajmniej w większości, to już na pewno będzie z tym tam craftem czy z czegoś tam zabawy. A, i jeszcze pewnie dużo osób zadaje sobie pytanie, kiedy będzie aktualizacja do paczki modyfikacji do 1.6, no 1.6.1, prawda, bo już wyszedł 1.6.1. Więc teraz ja wam mówię, że aktualizacja... Ojojoj. Że aktualizacja jest już robiona, ale czekamy, aż wyjdą, aż zostaną zaktualizowane wszystkie modyfikacje, bo to nie jest tak prosto, że wychodzi jakaś wersja Minecrafta i już o, wszystko jest od razu aktualizowane, prawda? To nie jest tak prosto, już widzę, że tutaj źle zrobiłem. I trzeba po prostu czekać, aż się modyfikacje zaktualizują, co nie? No. I o, jeszcze bardzo ważna rzecz jedna. Chciałbym wam powiedzieć i ogłosić, że no działa to. Ogłaszam wam, że na mojej paczce modyfikacji gra już ponad 3000 osób, więc to jest dobra liczba, jak dla mnie. Jak dla mnie jest to naprawdę świetna liczba i dziękuję wam za to, że gracie na tej paczce i nagrywacie z niej. I ostatnio nie daję filmów, znaczy nie dostaję filmów od was, linków, że nagrywacie z tej paczki, bo pewnie już, bo powiedziałem, że po jednym filmie, żebyście wysłali, ale i tak bardzo dużo osób z was gra i nagrywa tą paczkę modyfikacji, czyli naprawdę jestem zadowolony. Miałem jedną rzecz zrobić, taką fajną, wziąć jeden glowstone i na sam dół go dać, żeby po prostu można było widzieć... Jeden glowstone, nie cały stack, no. Żeby było można widzieć... Spawnuje się potwór, no. Kurde, myślałem, że już się nie spawnują. Przesrane trochę, wiecie? Ej, tracę życie tutaj, jak spadam. Trochę źle, ale dobra. Tracę życie, powinienem dać... Nie wiem, no. Dobra. Albo po prostu dać dwie warstwy wody, co wy na to? Co wy na to? Patrzcie, dam na przykład tutaj tą warstwę wody, czyli są już dwie kratki warstw wody i zobaczymy, czy teraz spadnie mi życie. Ale raczej nie spadnie, ponieważ... O, i lata. Co to lata w ogóle? To pewnie coś z Thaumcrafta, co? Co to lata? Nie wiem, jakieś porąbane to wszystko. Dobra, lecimy do domu i teraz sprawdzimy, czy teraz stracimy życie. Straciliśmy życie. To robimy trzykratkowy. Trzykratkowe, sprawdzamy ostatni raz, jeżeli nie, no to trudno, jeżeli będziemy tracić życia. Pewnie znacie jakiś lepszy sposób, ale cóż. Dzisiaj taki odcinek budowniczy i taki naprawdę organizacyjny, ale i tak myślę, że dużo wam pokazałem, ponieważ no naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo wam pokazałem. I teraz myślę, że coś tu będzie się działo. Dobra, ostateczna chwila. No i pięknie, no o to chodziło. Jeszcze spowolnienie na dole. Ja to jednak mam pomysły. Dobra, co to w ogóle jest? Ej, chodź tu, chodź tu.
Wisp. Jak ja mam to zabić? Chyba tylko łukiem. On lata w to i z powrotem. O, dał. Oj, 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 gdzie? O! Nie, nie zabijaj mnie. To weź trochę na dół. A w wodzie też możesz mnie dotknąć, tak? To chodź tutaj, co uciekasz? Chodź, chodź tu. Ale zaraz pójdę po łuk normalnie i mu wpierdzielę, wiecie? Nie no, musimy zobaczyć, co z tego wypadnie, bo myślę, że coś ciekawego z tego wypadnie. Jest noc. O, nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Idziemy, idę po łuk, zaraz z tobą skończę. Idę po łuk, idę po łuk, szybko, szybko, szybko. Szybko. Szybko brać łuk i kurde zabijać go. Aj, gdzie jest łuk, gdzie jest łuk, gdzie jest łuk? Bow, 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 jakiś taki, żeby był dobry. Dobra, ten jest. I strzały. Mamy 24 strzały. Dobra, myślę, że starczy. I zaraz szybko do niego, szybko zabić go. Ale będę wnerwiony, gdy go nie będzie. Jest, jest, dobra. Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A! Dobra, dostał, dostał za 7. Jest, dostał, dobry jestem, dobry, patrzcie teraz. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie zabijaj. Jest, dobra, coś z niego wypadło, szybko, szybko. Wispy Essence. Zaraz zobaczymy, co z tego możemy zrobić. Sprawdzę, czy ile expa się za to dostaje. Hops, nie, malutko, ale Wispy Essence, co to jest? Co to może być? Zaraz sprawdzimy, wpiszemy w... Sprawdzimy w recepturach i zobaczymy, dobra. Czyli mamy już to załatwione, wiecie co? Mógłbym jeszcze tutaj wykopać o takie coś. Po prostu, żeby... O nie, już za mną jest... Nie, no za mną jest już szkielet. Coś się tutaj chyba czuję, że będzie fight. Czuję, że będzie fight. Okej, jest już tak o. I teraz jeszcze to rozwalę, ponieważ brzydko to wygląda. O, okej. Gdzie jest szkielet? Co chciałeś? Nie macie? No widzisz, frajerem jesteś. Dobra, lecimy na górę. I zobaczymy, co możemy zrobić z tym Wispy Essence. To może być coś ciekawego, ale może być to też zwykłe gówno, które nam się nigdy nie przyda. No, może czasem się przyda. Zobaczymy, co to będzie. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, teraz mogę wpisać, co to Wispy Essence. Czekajcie, czekajcie. W Wispy, Wispy. Co? Niemożliwe, że z tym nic nie ma do robienia. Nie, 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 coś źle zrobiłem, coś źle zrobiłem. I nie wiem, czy po prostu ja mam to wszystkie rzeczy, które są w grze. To nie są wszystkie rzeczy, które są w grze. Vanilla.
Mod, właśnie. I teraz W, I, S, tak, Wispy. Okej, dobra. I teraz spawnu Wisp. Można też zespawnować Wispa, dobra. Wispy Essence, co z tym można robić, co? Nic z tym nie można robić, to po prostu sobie jest. Nic z tym nie można robić, dobra. Czyli, znaczy na pewno można coś zrobić, ale nie wiem co. Może nie wiem, kliknę na to prawym przyciskiem myszy. Może to, nie wiem, no nie wiem, co z tym można robić. Dobra, dam to do skrzynki z rzeczami od mobów. Skóra też, tutaj oddam Amber Golda, <laughs> Amber Golda oddałem, tak. Okej, teraz tutaj oddam strzały, łuk. Tutaj to. Teraz tutaj oddam ziemię. I te. Oddam jeszcze. Tutaj były jakieś rzeczy, nie wiem, tu jakieś ozdobne rzeczy, to nie wiem, na przykład tutaj damy to, no. A, damy jeszcze narzędzie, czyli to tutaj daliśmy. Nie wiem, co jeszcze możemy odnieść. Mięsko tutaj. Odniosę to tutaj. Odniosę to tutaj, to postawię tutaj, to tutaj. Nie wiem, do narzędzi kamiennych oddam to tutaj jeszcze. Tutaj oddam to. Do drewnianych narzędzi oddam to, to. Tak wygląda właśnie moje segregowanie. <laughs> Dobra, tutaj mam jeszcze netherracka. A, kulę śniegową można pierdyknąć w coś. No, na przykład w to. Albo wiecie co? Nie, mam jeszcze jeden pomysł, co możemy dzisiaj zrobić w tym odcinku. Pójdziemy do piekła i spróbujemy zabić Gasta, ale się do tego przygotujemy, czyli weźmiemy... Na przykład weźmiemy, no strzały to oczywiste, weźmiemy łuk, strzały i spróbujemy go zabić. Nie wiem, może zrobimy jeszcze strzały, sprawdzimy, czy mamy piórka i tego, i flinta. Znaczy, mamy 4 piórka, ale nie wiem, czy mamy flinta. Mamy flinta i teraz spróbuję, no zaraz zrobimy. Okej. Jak to się robiło? Jezu, nie, nie mówcie, że jestem takim debilem, nie wiem, jak zrobić. Hops, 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 hops. Nie, no dobra, śmiejcie się teraz, śmiejcie się teraz, śmiejcie się teraz. O, śmiejcie się teraz.
Bow. O Jezus. Nie bow, tylko... Jezu, arrow, R, O... Arrow. No to przecież dobrze robiłem, czekaj. A, tylko że piórko na dole. No właśnie, piórko na dole, to na górze i patyczek. Dobra, mamy już 35 strzał, myślę, że to wystarczy spokojnie, żeby go pokonać tam. Oddamy tylko... Oddamy... Czekajcie, to odniesiemy. Oddamy to i lecimy do... I lecimy do piekła. Okej. Dobra, gaście, musimy mieć swoją łzę, bo jeżeli wpadnie do lawy, to nie wybaczę sobie tego. Siemanko. Dobra, gaście, where are you? Chociaż chcę cię zabić. O, nie, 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 nie. To dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tutaj panowie, panie. Idziemy sobie w tamtą stronę. O, jest gast, jest gast, dobra. Ehe, już masz przesrane, gaście. Palisz się? Jeszcze dostaniesz. O Jezu. Jest, dostałeś, dostałeś. Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj. Nie! Nic z niego nie poleciało chyba. Albo poleciało, nie wiem. Może po prostu muszę stąd zejść, no. Jak myślicie, zabiję się jak skoczę? Nie, mówiliście mi zawsze, żebym brał wiaderko wody. Mogłem się was posłuchać. Kurwa! Ja nie mogę. Nie, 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 nie. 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 Jeszcze drugi gast. Świetnie. Moje życie już nie ma sensu. Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, już po mnie. Teraz już w ogóle po mnie. Dobra, umieram, idę do domu po wodę. Idę do domu po wodę, może coś się troszkę uchroni. Szybko, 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 bierz ten bucket, bierz ten bucket. Szybko, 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 na dole do wody, na... A nie, mam tutaj przecież te nieskończone źródełko. Szybko, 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 szybko. Bierz tą wodę, bierz tą wodę. Szybko lecimy do piekła, bo tam przedmioty nasze są. <laughs> Nie.
Nie. Przecież mieliśmy tam takie fajne rzeczy diamentowe, diamentowe. Miecz diamentowy, przecież to się kurde w głowie nie mieści. Szybko, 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 szybko. Nie, nie. To teraz, gdy mam tak przesrane, te cholerstwa się respią. Ja pierdzielę, nie, nie wierzę w to, co widzę. Nie wierzę, nie wierzę w to po prostu, no. Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Teraz nie mam żadnego wiaderka. Jezu, skrzynie, myślałem, że znikły skrzynie. O Jezu! Co się stało, co się stało, co się stało? Szybko, szybko, zaraz znikną mi przedmioty, zaraz znikną mi przedmioty. Szybko, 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 oddawaj to, oddawaj, oddawaj to, oddawaj. O Jezu. O Jezu, jeżeli to się uda, jeżeli odzyskamy tamte przedmioty, to jestem w siódmym niebie. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. O Jezu, o Jezu, biegnij tam, ziomuś, biegnij. Chociaż trochę odzyskać, chociaż trochę. Teleportuj się, teleportuj się. Teraz nie możemy zmarnować szansy, teraz nie możemy zmarnować tej szansy. To nie teraz, nie. Przecież nie mogę wylać wody w neterze, bez kitu. Ale ze mnie noob. Ale ze mnie noob. Ale ze mnie noob, ale ze mnie noob. Jak mogłem nie wiedzieć, że się wody w neterze nie wylewa? Jeszcze zginę, jeszcze zginę. Dobra, moje życie już nie ma sensu. Skończyłem marnie. Nic mi nie zostało. Nic mi nie zostało, nic! Piotr swim to lava to escape ghast. Jeżeli macie jakiś pomysł, to mi powiedzcie. Bo ja nie mam żadnego. No, wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie. Nie wiem już, co mam robić z tym. Przecież pod sobą nie będę kopał.
A jeżeli tamto nie znika, gdy nie jesteśmy w tamtym świecie? Nie wiem, wezmę trochę cobblestone'a i spróbuję coś zdziałać. Nie wiem, co zrobię, ale muszę coś zrobić, przecież nie będę stał bezczynnie. A było tak fajnie. Było tak fajnie, wszyscy się cieszyli. No nie wiem, no. <gasps> Dobra, teraz przeanalizujmy, co ja tam miałem. Stack cobblestone'a, stack piasku, pochodnie, mięsko, diamentowy miecz, diamentowy kilof, diamentowa łopata. Nie, diamentowy miecz, diamentowy kilof, diamentowy siekiera, żelazna łopata, żelazny set, backpack niebieski mój kochany. Trochę patyczków, trochę deseczek. Dwa wiaderka wody przepadły. Dobra, czyli jednym słowem zajebiście. Zajebiście. No chyba dzisiaj jest nawet rocznica, nie wiem. Rocznica powstania serii i taki fart. Dobra, to będę się żegnał z wami z niczym. No, więc to by było na tyle. Jeżeli film się spodobał, <laughs> tak. Jeżeli mi się spodobał, to oceń go, tak. I oceń go ze względu na to, że jest rocznica powstania tej serii, najbardziej oglądanej serii na moim kanale. Dzisiaj szczęście miałem zajebiste, po prostu normalnie zero gadania. No, więc dzięki wam za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja byłem GaJos, no i na razie.